Siemano, siemano, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku zagrałem sobie w Bubble Gum Simulator Infinity, więc jeszcze przed odcineczkiem zapraszam was do subowania i do lajkowania mojego kanału, żeby było więcej takich odcineczków. A ja co, bez zbędnego przedłużenia, zapraszam was do odcineczka. Dobra, więc pierwsze, co się rzuca w oczy, to coś, co już było w tej grze. Chyba w Easter Evencie. Tak mi się przynajmniej zdaje. W tym albo w tym, tak, w tym, było w tym Easter Evencie, w drugim Easter, w part 2 Easter Eventu, słuchajcie, było i tu mamy coś takiego. To samo, tak, robicie questy, no i słuchajcie, tyle i to co samo, dostajecie tu jakieś lightboxy, zaraz sobie zobaczymy, co to jest. Ale idziemy Dark Island, słuchajcie, co to jest, nie wiem, ale wejdziemy sobie w ustawienia. W update 8, The Dark Island plus more. Beach Festival Removal, czyli usunęli Beach Festival. Dark Island, coś nowego się pojawiło. Light Challenge Pass, to już wam pokazałem, słuchajcie. Daily Perks. O kurde, gdzie to jest? Dobra, zaraz sobie to zobaczymy. New Secret Bounties. New Exclusive Pets. Changes and Fixes. Dobra, zobaczcie sobie to. Watching seems like something is invading. Please use code update 8. Czyli prawdopodobnie następny update będzie coś o jakiś UFO, coś takiego, coś w tym stylu, tak? No dobra, wchodzimy na Dark Island. Uwaga! Jo, co jest? Ale tu ładnie, ale no... Przypomina mi to trochę ten... O kurde, ty, ej, dobra. Dobra. Widzicie, co tu, słuchajcie, jest? O, tak! No, to słuchajcie, dosłownie powrót z Easter Eventu. Więc co? Ja po prostu szukam. Szukam tych kryształów. Pokażę wam, słuchajcie, gdzie po prostu jest każdy kryształ. A zobaczymy sobie jeszcze podpowiedzi. Tu mamy coś takiego i sklep. Tu mamy Giant Treasure Chest prawdopodobnie. 3, 2, 1 take off to jest pewnie za race, obstawiam. To by było za Giant Treasure Chest. Czy to chodzi o to? Czy ja to mam odebrać? Dobra, nie. Na pewno nie. No ale ja to, słuchajcie, rozwiążę. Tu mamy Alien. Tu mamy Public Static coś. Tu mamy coś takiego i tu mamy coś takiego. Więc ja szukam tych jajeczek i co? I pokażę wam wszystkie lokalizacje tych jajeczek, Jezu, kryształów. Pokażę wam wszystkie lokalizacje tych 7 kryształów. Pierwszy kryształ mamy za shopem, za Gum Store. Na pierwszej krainie mamy pierwszy kryształ, więc odbieramy yo, Light Crystal. W ogóle nawet nie wiem, co się tutaj, tu nie mogę zobaczyć tego, no ale dobra. Szukam, słuchajcie, dalej. Pierwszy jest za Gum Storem. Drugi kryształ jest za skrzynką na pierwszej krainie.
Zobaczcie, idziemy sobie na Floating Island, Island 1. Idziemy, tepamy się, jesteśmy, słuchajcie, tutaj i mamy kryształ. Tu. Jest to drugi kryształ. I zostało nam 5. Trzeci kryształ jest tutaj za rakietą, słuchajcie, więc zobaczcie, odbieramy go sobie i mamy trzeci i zostało nam tylko 4 jeszcze. Kolejny kryształ jest tutaj, słuchajcie, tutaj jest czwarty kryształ. Dobra, mam Bubble Gravity, sobie dam 0 i sobie skoczymy i mama, uwaga, mamy hashtag 4, 3 kryształy nam pozostały. Kolejny kryształ jest, słuchajcie, tutaj. Ja tam nie doskoczę, więc sobie muszę tyle leciutko Bubble Gravity powiększyć i mamy kryształ piąty. Ostatnie dwa nam zostały. Kolejny kryształ jest na Gem Genie, słuchajcie, na Gem Genie tutaj, gdzie się kraftuje potki, jak widzicie, tu się kraftuje potki. I tu mamy kolejny kryształ i został nam ostatni jeden. Ostatni kryształ, ostatni siódmy kryształ jest za Secret Bounty. Mamy ostatni siódmy kryształ i co? Ale Light Crystal Discover The Egg has powered back. O no kurde, jakiś egg został. O kurde, o kurde, co jest? 10 Infinity Elixirów, 10 Egg Elixirów, 10 Lightboxów. Dobra, dobra, ja się cieszę z takich nagród. Mi one pasują. Ale teraz idziemy, słuchajcie, do Dark Island i dostajemy tutaj, uwaga, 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 jajko. Jo, co jest? 2 miliony. Ale otworzymy sobie, słuchajcie. Halo. Takie pety dostajemy. Tak, słuchajcie, one wyglądają. Zaraz sobie trafimy, spróbuję trafić legendę. Ale na początku otworzymy sobie te pirat jajka, bo one już i tak nie zdobędę ich, więc no trudno, no trudno się mówi. Nie grałem za zbytnio w ten summer event. Więc sobie otworzę. I otworzymy sobie 10 light boxów. Uwaga, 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 jakiś pet. Ej, mamy peta! <laughs> I dobra. Z pierwszych 10 mamy peta. Dobra. O kurde, co jest? Ej, co? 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 <laughs> I dobra, co jest? Dobra. Ulepszamy sobie to Power Orbem. A dobra, no nie, dobra, dobra, no mi to pasuje, nie? Mamy trochę mniej, bo on nie ma tego. Czekajcie. Jest lepszy od Secreta! Nie gadaj! Ej, patrzcie, gumy ma tyle samo, ale coinów ma więcej. On jest lepszy od Secreta ten pet nawet. Ja pierdzielę. A od tych sekretów? Czekajcie. Od kogo sprawdzałem w ogóle? Tego sprawdzałem, tak? Monolith? Nie. Chociaż ty, w coinach tak, w coinach jest lepszy. A ten? No i ten jest w ogóle gorszy od tego Dreamcatchera. No nieźle, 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 nieźle.
No dobra, nie. No dobra, no jak mi taki pet trafi, to ja się nie będę kłócił. No dobra. Tu mamy te jajeczko, mogę otwierać przez godzinkę, więc no przydałoby się trochę kasy pozbierać. Więc sobie odpalę Infinity Elixira przez 6 minut, sobie kaski trochę pozbieram i zaraz do was wrócę. Dobra, słuchajcie, 260 bilionów mam zebrane, więc teraz idę sobie pootwierać na Infinity Elixirach, na Egg Elixirze, no i też na tutaj busach oczywiście na laka. Sobie idę pootwierać, też muszę kartę odebrać. O! Ojaj, kurde, ja się tak podjarałem, a to jest tylko ten antyt, o, ja już go chyba miałem nawet. Nie, szkoda, nie, nie, czemu nie secret? O mój Boże, ja już się tak podjarałem. Dobra, co ja muszę zrobić? Szybko. Ile? Dobra, to się zrobi zaraz. Hash 5000 jajek, to zrobię i to, słuchajcie, sobie odbierzemy. Więc. Otwieram sobie ją pewnie jakąś skromną godzinkę. No dobra, no, godzinkę. Czyli tak. Tyle. Wszystko dwa razy muszę podpalać. To teraz 10 muszę odpalić. No i to będzie najwyżej trochę więcej. I uwaga! O mój Boże, 0.4 na legendę, dobra. Ciekawe, jak szybko ją trafię. Uwaga, halo, halo, halo. Dobra, no nieważne, słuchajcie, ja sobie teraz pootwieram i widzimy się za prawdopodobnie godzinkę. Dobra, słuchajcie, pootwierałem, pootwierałem. No, w skrócie, sami zobaczycie. No, w sumie nie będę wam nic mówił, bo ja nie wiem, jak mam to ocenić. Sami zobaczcie, co mi, słuchajcie, wypadło. Tu w ogóle secreta, nie mam tego secreta na maksa. Ja pierdzielę, co ja w ogóle zrobiłem, że nie mam tego secreta na maksa, więc dam sobie go, ulepszę sobie go. No i dobra, wypadło mi tak. Void Eye. Mythic Shiny. 1 na 20 milionów. Chyba mój najlepszy pet, jaki trafiłem w ogóle w Bubble Gum Simulator. Tu na to nie patrzcie, one są tragiczne. Void Crystal Parasite. Tyle mi wypadło. To są te tu. No i jeszcze, słuchajcie, co tu jest. No i Void Scorpion wypadł mi, słuchajcie, jeden, no. Gdzie ja go mam? Ej, a mi wypadł. Ej, ej, no czekajcie. Czy mi wypadł? Ej, no.
Tu nie ma tego nawet w ogóle, co jest? Nie, ale wypadł, serio mi, słuchajcie, wypadł. Przecież widzicie, że mam go tutaj nawet. Nie, no gdzie on jest? No dobra, słuchajcie, no. Ale takie mi po prostu rzeczy wypadły. Tu sobie tego peta odebrałem. Zapomniałem to nagrać, więc to sobie odebrałem. No dobra, słuchajcie, ale to by było na tyle dzisiejszego odcinka, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Update'ik! Nie wiem, tak szczerze nie mogę go ocenić, nie mam jakiejś takiej swojej opinii na temat tego update'u, no jak Easter, no podobny do Easter, ale ja wam bardzo dziękuję za oglądanie w tym odcinku, pokazałem wam update, pokazałem wszystkie lokalizacje siedmiu kryształów, no i co? To tyle, więc co, trzymajcie się i na razie, elo!